Szczęść Boże! Witajcie po dłuższej przerwie. Ostatni film był ponad tydzień temu, ale pomału będę wracała do codziennego vlogowania, ponieważ zależy mi na tym, żeby właśnie zwiększyć swoją aktywność w najważniejszym dla nas katolików czasie, czyli w czasie Wielkiego Postu. I chciałam jeszcze raz przypomnieć o tym, że 14 lutego nie tylko wspomnienie świętego Walentego, ale przede wszystkim jeden z najważniejszych dni w roku, czyli rozpoczęcie Wielkiego Postu, czyli Środa Popielcowa. Zaczynamy nowennę pompejańską i od razu chciałam powiedzieć, że się pomyliłam w ostatnim filmie. Nie wiem dlaczego. Wyszło mi, że kończymy nowennę pompejańską rozpoczętą w Środę Popielcową, dzień przed Niedzielą Miłosierdzia Bożego, że w sobotę. Powiedziałam źle, kończymy dokładnie w Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Przepraszam Was bardzo za tę pomyłkę, niestety nie jestem nieomylna. A poza tym pomyłki najlepiej uczą pokory, więc jeszcze raz mówię, że od 14 lutego do bodajże 7 kwietnia do Niedzieli Miłosierdzia Bożego 54 dni nowenny pompejańskiej. Myślę, że to nawet lepiej, że kończy się właśnie w Niedzielę Miłosierdzia Bożego, ponieważ cały Wielki Post i całą oktawę świąt wielkanocnych łącznie z Niedzielą Miłosierdzia Bożego przeżyjemy na modlitwie różańcowej, właśnie może w święto Miłosierdzia Bożego komuś z nas uda się wymodlić wielkie cuda nowenną pompejańską na różańcu. Tak zatem jeszcze raz przepraszam i przypominam, że od 14 lutego, czyli w Środę Popielcową, jeżeli zaczniemy, to skończymy w Niedzielę Miłosierdzia Bożego. A kolejny film myślę, że już jutro i że będzie ich już coraz więcej. Pomału wracam do starego rytmu. Szczęść Boże!